Witamy z pięknego Konstantynowa. Moim Państwa przewodnikiem będzie pani Iwona Harko. Bardzo miło.
Witam, Paweł. Po półrocznej przerwie spotykamy się znowu tutaj na terenie gminy Konstantynów. Bardzo się cieszę, że przyjechałeś znowu do nas. Chciałam Ci dzisiaj pokazać e, pałac po Plater-Zyberkach. E, tutaj w tamtej części była stajnia, hrabia trzymał e, konie. W tej części pałacowej e, przez wiele, wiele długich lat e, była apteka e, w Konstantynowie, później została przeniesiona.
I ona, Iwona, do którego mniej więcej roku działała ta apteka?
Wydaje mi się, że gdzieś lata dziewięćdziesiąte, początek lat dziewięćdziesiątych jeszcze była tutaj w tym budynku, później została już przeniesiona w centrum Konstantynowa.
I wejście do apteki strzegą dwa, dwa lwy.
Dwa lwy, tak, tak. Jest dużo zdjęć pamiątkowych, na których e, siedzi e, hrabia razem ze swoją żoną, z dziećmi. Takie zdjęcia właśnie mamy w albumach pamiątkowych związanych z Konstantynowem. Tutaj jest takie wejście główne na pomieszczenia, w których są jeszcze zabytkowe meble, które udało się sprowadzić po wojnie, bo w trakcie drugiej wojny światowej Niemcy tutaj stacjonowali, wiadomo, to później zostało rozgrabione, wywiezione, ale po długich staraniach udało się część rzeczy odzyskać.
Jaki fajny tunel.
Bardzo fajny tunel, on służył do przechodzenia z jednej części pałacu do drugiego. W tamtej z wieżyczką są pomieszczenia, w których mieszkała córka hrabiego. Później została zakonnicą i jeśli dobrze pamiętam, zmarła w klasztorze w Belgii.
Iwona, co to, komisariat policji?
To chyba tylko tabliczka, która musi być, <laughs> że każda gmina posiada swojego pana dzielnicowego. Tutaj obok są tablice pamiątkowe. Pan Mikołaj Patejuk był dyrektorem czy kierownikiem szkoły, tak jak kiedyś nazywano. Szkoła znajdowała się w byłej cerkwi wtedy, połunickiej. Tutaj, gdy była szkoła podstawowa i kilka lat gimnazjum, to już byli dyrektorzy i to były takie lata współczesne, a w tamtym czasie w Połunickiej to lata przedwojenne i powojenne troszeczkę. Tam jest też przejście, można zobaczyć, bo tam jest tunel. Teraz jest bramka, żeby nie wchodziły niepożądane osoby na teren. Właśnie tutaj.
A jaki to tunel? Mogę podejść?
Tak, oczywiście, zapraszam Cię bardzo. Tunel łączący dwa obiekty i, i tak tutaj właśnie stąd y, przeszło już z tej części gimnazjum. Jak byłam dzieckiem, to przyjeżdżała jeszcze właśnie córka hrabiego, której pokój tutaj w tej części się znajdował. Niestety jest y, zamknięte, ale jeszcze tam są oryginalne kafelki w łazience E, tutaj właśnie przechodziliśmy, przebiegaliśmy na stołówkę w tamtej części budynku.
To co, tutaj była szkoła, tak?
Tak, była tutaj szkoła podstawowa przez wiele, wiele lat po wojnie imienia Adama Mickiewicza.
Imienia? O proszę.
No wi- wiadomo, że w czasach P R L u to nie miała takiej pięknej nazwy, dopiero później już.
W pałacu szkoła, to tylko w Konstantynowie.
W pałacu szkoła, tak, w szczególności, że jeszcze z takim pięknym przejściem.
Nie no.
Zapraszam Cię teraz tutaj na prawo, wejdziemy do głównej części pałacu. Mamy też e, na terenie naszej gminy, tak, tak, panowie mają przepiękne stroje, są też panie w tych swoich e, strojach, e, są też armaty i często przy jakichś e, imprezach takich w Konstantynowie z tej armaty jest odstrzał.
Podlasko-Kozieradzkie Bractwo Kurkowe. Niedługo Dni Miasta.
Dni Konstantynowa, dwudzieste piąte jubileuszowe.
To co, nie strzelą?
Być może, nie wiem tego, zapraszam na pokoje. Przy okazji jeszcze pokażę Ci, że pozostałość taka po szkole na pewno wszystkim się spodoba, bo to już jest jako zabytek.
Ojej, jaki głośny.
Bardzo głośny, bo wszystkie dzieci musiały usłyszeć, że już kończy się przerwa i że zapraszają na lekcję.
Budowniczy pałacu w Konstantynowie pan Fryderyk Albrecht, Albert Lessel.
Tak, to jedna z tablic właśnie upamiętniających.
tysiąc siedemset sześćdziesiąt. O, urodził się.
O, to jeszcze wcześniej, bo w ogóle Konstantynów jest datowany na szesnasty wiek.
Zobaczcie, jakie piece w szkole były.
Tak. Ogrzewaliśmy się często, a jak mieliśmy fartuszki nylonowe, to topiły się. <laughs>
Iwona, to każdy by chciał w takim pałacu uczyć.
Tak, na pewno. Na pewno. I tutaj po lewej stronie był gabinet pana dyrektora.
U.
Niestety teraz nie wejdziemy. Tam są nawet dwa cietrzewie, bo hrabia Plater-Zyberk był myśliwym. Nawet jest artykuł, który sam napisał.
Ale nie trafiałaś do gabinetu pana dyrektora.
No nie.
Byłaś z tych pilnie...
<laughs> Nie, tak, nie, z prymusów nie byłam, ale raczej nie byłam z tych karanych u dyrektora. Jeśli coś narozrabiałam, to było naprawdę. Tutaj był pokój nauczycielski. Zapraszam serdecznie tu, do kolejnych sal.
A ile piece? Cały czas piec i piec.
Tak, piece, no bo musiały być pomieszczenia czymś ogrzewane. To jest taka e, zagadka kulinarna, że tak zażartuję, powiem, dlatego że nie każdy wie, że ten, ta wnęka nazywa się szabaśnik.
O.
To jeszcze z czasów, gdy byli Żydzi, bo oni nie mogli gotować już w czasie szabatu, więc gotowano potrawy wcześniej. Jak piec był nagrzany, odstawiano. Tutaj powinny być drzwiczki jeszcze metalowe, za którymi stała potrawa Świąteczna. Proszę cię bardzo tutaj. To była sala, gdy ja się uczyłam fizyki. Teraz jest po prostu, tak, meble oryginalne.
<laughs> Ciężko sobie wyobrazić. Ale jakie podłogi zostały?
Tak, zostały podłogi. O, nawet jakieś wybrzuszenie, być może woda czy coś innego. E, mhm.
No i dobrze, oryginalne.
Oryginalne deski, to atrapa kominka, e, kafle oryginalne. Tapeta niestety już współczesna. Zawsze jako dziecko marzyłam sobie, żeby przenieść się w tamte czasy, gdy pani hrabina przechodziła, e, przechadzała się po tych pomieszczeniach, e, w tych swoich powłóczystych sukniach, w perłach być może.
Ale to piece to cudowne, to w ogóle.
Tak.
Oryginały?
Tak, oryginały, oryginały. To jest bardzo ciekawe takie okno. Nie wiem, do czego w sumie służyło. Pomiędzy dwoma pomieszczeniami. Być...
No jak ty to nie wiesz? No jak szkoła była, to nauczycielka widziała, że się ktoś nie ściągał.
Ale nie, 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 nie. W czasach szkoły tam był jakiś składzik czy coś takiego. Nie, jako uczniowie nie mieliśmy dostępu do tej części, ale tak e, po prostu myślę, że gdy hrabini była tutaj w tym pokoju, to mogła mieć e, pogląd tak jakby na dziecko, które mogło spać. I ona sobie przez to okno obserwowała, czy ono już się zbudziło w kołysce, czy nie. Tak wydaje mi się, że to mogło być takie pomieszczenie dla maluszków, gdy zasypiały.
A to jest miejsce z olbrzymim potencjałem. Tu mogą tłumy turystów przyjeżdżać do Konstantynowa.
Oczywiście, że tak. Każde pomieszczenie na pewno też ma coś do powiedzenia. Tak jak przejdźmy do tego pomieszczenia. Tutaj, gdy ja byłam dzieckiem, to była sala historyczna. Mieliśmy lekcję z panem Tadeuszem, który prowadził właśnie no, lekcje historyczne. Przy cudownym kominku, kryształowe lustro, kominek. Tutaj jeszcze była kratka na, na popiół czy na rozżarzone węgła i rozżarzone węgla. I gdy ktoś z chłopaków był niegrzeczny, był karany na kolanach, klęczał przed kominkiem. Była też taka legenda, że były dwa lustra vis-a-vis, że powiększało optycznie pomieszczenie lustro odbijające lustro. Nie wiem tego, gdy ja byłam uczniem, w tym pomieszczeniu już było tylko jedno. Tutaj jest wyjście na taras z widokiem właśnie na gorzelnię, która była też własnością pana hrabiego, bo tak, park otacza w stylu angielskim cały ten pala, pałac.
Czyli miał park pewnie.
Gorzelnia była na potrzeby właśnie pana hrabiego, była też cegielnia, której komin jeszcze jest w miejscowości Kolonia Zakalinki, kiedyś Stasinów, od imienia hrabiego też Stanisława.
Przepiękna szafa, tak,
Z detalami.
z detalami, które się... Tutaj, będąc na lekcji historii, często słyszeliśmy odgłosy z sali W F u, bo tutaj były zajęcia z W F u.
I pewnie też często słyszeliście, że Konstantynów leżał w środku Polski. Kiedyś.
<laughs> Też, tak. W tym pomieszczeniu były drabinki, przy których oczywiście ćwiczyliśmy, skakaliśmy, biegaliśmy, jakieś przewroty, materace były dostępne. Na tamte czasy to było jak dla nas coś wspaniałego. Teraz to jest pokój gościnny. Jest też taka legenda, że tutaj była podłoga szklana i hrabia miał takie, nie wiem, naprawdę, to po prostu była taka no, przekazywana historia z ust do ust, że akwarium w tym miejscu właśnie.
A była?
Piec też oryginalny oczywiście. Pamiętam e, panią nauczycielkę, która zawsze grzała się przy tym piecu, stała e, oparta plecami. No, my biegaliśmy, skakaliśmy, to nam było e, ciepło. Tam dalej to już są pomieszczenia kuchenne. Niestety już nie ma e, takich prawdziwych e, kuchennych piecy, na których gotowane były potrawy.
A stołówka w szkole gdzie była?
Tutaj właśnie.
Mhm.
Tutaj zostało jeszcze okienko do wydawania posiłków.
Mhm.
Zapraszam.
O właśnie, okienko zostało.
Tu, tak, tak, okienko zostało, były przepyszne potrawy, naprawdę. Biegliśmy
Biegliście na co najbardziej? Biegłaś?
na parowańce ze śmietaną.
Parowańce u was, tak?
Tak, tak, były takie u nas e, przysmaki. Zapraszam Cię tu. Jeszcze właśnie to są resztki, tak jakby kuchni. Ja pamiętam jako dziecko, że tu na środku stały takie piece do gotowania z fajerkami, gdzie panie kucharki musiały z rana rozpalić, e, podkładać cały czas, żeby to się gotowało. Tam jakiś po prostu składzik taki był e, na przyprawy, na jakieś narzędzia. Przez wiele, wiele lat, kilkadziesiąt lat tutaj właśnie panie ze szkoły gotowały nam przepyszne potrawy, zupy, specyficzne właśnie takie stuknięcie, nawet tutaj furtki na sprężynie. Zapraszam Cię jeszcze, Paweł, wejdź do, tutaj do środka, bo chcę pokazać resztkę kafelek, które, którymi był wyłożony cały pałac, czy łazienki, czy kuchnia. To są oryginalne właśnie kafelki pana hrabiego.
No bo co, po drugiej wojnie pewnie trochę zdewastowane, tak?
Tak, tak. Zostały z...
Ale mury zostały, tak?
mury, tak. Mury nie były ruszane ani żadnym bombardowaniem, ani innymi.
No to ja wierzę w to głęboko, że kiedyś doczekam czasów, że te, w tym pałacu to...
To, to, tutaj jeszcze zostały właśnie stoły takie ze stołówki. Przy tych stołach były ławeczki i wtedy siedzieliśmy tutaj i jedliśmy. Pani chodziła z wiadrem, z czerpakiem, nalewała nam do talerzy po czerpaku zupy.
O, proszę.
Nowość. Faliste chipsy o smaku papryki. Chio. Chips. O to reklama. To, to, to.
Nowość, nowością to chyba raczej nie jest, bo ja tego nawet nie pamiętam. <laughs>
Nowość, ale słuchaj, jeszcze na stołówce, wiesz.
Tak, tak. <laughs> Chipsy na stołówce, dosłownie.
No. Lody Koral. Zobaczmy, jakie kiedyś były lody.
O, jaka młoda Maryla, dwa tysiące drugi rok.
dwa tysiące Maryla. Ma Maryla i dzisiaj reklamuje.
Dwa... Tak, dwadzieścia trzy lata temu.
Ale jakie ceny? Chodź zobaczyć, Iwona. czterdzieści pięć złotych, czterdzieści pięć groszy.
Groszy. No tak, to faktycznie za złotówkę można było takiego Michałka kupić.
Lulek.
No to tak, świderki, no lody pyszne, korel, tak.
Świderki. Za złoty osiemdziesiąt był Grant, to już był luksus.
Ale tak. Uważaj tutaj, bo tutaj kiedyś był piec też, ale został zdemontowany, więc tu podłoga jest uszkodzona, żeby nie wpaść w dziurę.
Ale też. Podróż za jeden uśmiech dotarła do Konstantynowa.
Tak.
Chyba.
Tutaj uśmiechów będzie wiele, nie tylko jeden.
No, jechała pani w żółtej, pięknej sukience rowerem.
Tak.
Właśnie nie wiem, jak ma na imię.
Pani Luiza.
No Paweł, zapraszam mnie, że bardzo miło to nas...
Tak, tak, pani Luiza jeździ konno, więc też byłoby miło z nią porozmawiać. Tutaj jeszcze został rysunek mojej siostry, która no kilkadziesiąt lat temu już można powiedzieć, dwadzieścia pięć to na pewno, na potrzeby stołówki został, widocznie się podobał i zostawiono go na pamiątkę. Zapraszam Cię, Paweł, dalej. Pójdziemy schodami na górę, bo tam jeszcze zachowała się e, wanna po, z czasów hrabiego.
Bo kiedyś jakiś projekt powstał, dofinansowanie tak rzędu kilku milionów złotych, to tutaj by ten pałac to...
Tak, to na pewno. No to są kolosalne. Zapraszam na górę schodami, którymi niejednokrotnie biegałam.
Ale schody jakie!
Zjeżdż... Tak, oryginalne. Po tej poręczy często zjeżdżaliśmy też w dół. Nauczyciele oczywiście krzyczeli, a, a tak, później już e, zrobiono takie.
A, i, i potem zabili te...
Ale czy słyszysz te skrzypnięcie, stuknięcie? To takich odgłosów to już rzadko gdzie można, w szczególności w pałacu. Tak, to są jeszcze kolejne pomieszczenia. To była, gdy ja byłam dzieckiem, to była sala języka rosyjskiego.
O!
Pamiętam, że był <laughs> olbrzymi napis, coś tam związany z rewolucją październikową.
O, proszę.
Tak. Idziemy teraz tutaj do pomieszczenia, które było też naszą salą taką. Gdy kończyliśmy ósmą klasę, to już to była ostatnia nasza sala.
I teraz gdzieś tutaj jakieś światło, bo wannę już widzę na strychu, tylko nie widzę światła, gdzie tu można byłoby włączyć.
A co tu było w ogóle?
To strych, po prostu takie były magazynki, nauczyciele trzymali różne rzeczy i została, a nie wiem, być może po prostu strych hrabiego, na którym przechowywał różne rzeczy.
Tak, ale wcześniej, za czasów pałacu,
Zobacz, jakie przepiękne okienko jeszcze jest. Tutaj coś. A, ale to nie Leszno, nie wiem skąd w Konstantynowie Leszno. Tu ornament jakiś drewniany.
jeszcze by odkrył parę skarbów.
Tak, na pewno.
Wystarczyłoby dobrze się rozejrzeć.
Jakie przepiękne okno, też nie wiem, dlaczego w tym miejscu takie okno i do czego mogło służyć. Być może przed przebudowaniem jeszcze, bo
Ale Iwona, żeś mnie tu zabrała w miejsce. Ja nie mogę, w ogóle się nie spodziewałem.
że coś takiego wspaniałego zobaczysz. Super.
A wanna to w ogóle relikt.
Relikt. No niestety. Nie wiem, gdzie się znajduje włącznik do prądu, więc zapraszam, wychodzimy. Tutaj też był składzik na takie różne rzeczy, ale to już raczej takie komunistyczne.
O, komunistyczny ten.
<laughs> Tak.
Makatek nie było.
Nie było makaty, tak.
Tylko ręcznik i mydło.
Tak, możemy już właśnie wyjść. Tam jest, tam jest ta druga część pałacu z wieżyczką.
Co, na tą wieżyczkę kiedyś można było wchodzić?
Być może. Ja jak byłam dzieckiem, to już po prostu było zabronione. Już to były pozamykane pomieszczenia. Na pewno były pomieszczeniami gospodarczymi, gdzie panie, które sprzątały, korzystały z tych. Wiesz, pokażę ci jeszcze, o, jedna z szaf, gdzie były trzymane jakieś instrumenty do grania, czy podręczniki, inne pomoce naukowe. Nie wiem, czy gdziekolwiek byłeś, spotkałeś jeszcze takie okiennice. Oryginalne, wszystkie zawiasy metalowe są oryginalne, te okiennice. Na pewno one...
Nie, nie spotkałem.
Na pewno one zaciemniały bardzo od upałów i gdy były jakieś grzmoty i tak dalej, to też chroniły, żeby nie patrzeć na to. A zimą na pewno było cieplej, gdy takie zamknęło się, żeby były bardziej szczelne okna.
Fajny ten Konstantynów.
Bardzo fajne. Rok temu dzieci miały taki projekt e, związany e, właśnie z pałacem. E, Robiły przedstawienie teatralne właśnie na terenie pałacu i powstała taka legenda, że tutaj jest biała dama, która straszy.
Mhm.
I <laughs> dzieci naprawdę w to uwierzyły, ale niestety muszę sprostować, że ta biała dama to była po prostu pracownica, która niosła na sobie jakieś prześcieradło czy firankę uprasowaną przed dniami Konstantynowa, a dzieci, gdy tutaj były pod wieczór, zobaczyły tą panią i niestety w pałacu straszy.